Bo już sobie zagram.
Hej, cześć, siemanko, z tej strony Martin sześćdziesiąt siedem i dzisiaj gramy w Robloxa. Wyjątkowo, bo jak widzicie, jak słyszeliście, w sumie dzisiaj wpadły dwa odcinki. Z tego jeden, co znaleźliśmy diamenty w kopalni. Moi widzowie wiedzą co. Yy, aha, obałbym zapomniał. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczka, bo to jest bardzo dla mnie ważne, bo musicie wspierać mój kanał, bo jestem bardzo biedny. Mam około dwudziestu sześciu łapek w górę. Yy, albo i mniej. Yy, nie chcę was okłamać. I tak, zrobimy tak. Yy, to jest gra o nazwie, yy, nie pamiętam. No nie, nie znam nazwy. Może mój kolega, który tu chodzi, by się w końcu ogarnął z tą siatką. Okej.
Siemanko, z tej strony Adriana Damiana siedem siedem.
Okay. Yy, powtórz.
Siemanko, z tej strony Adriana Damiana siedem siedem.
Bo musisz mówić troszkę głośniej.
No spoko. Mateniu.
Yy, I dzisiaj gramy sobie w tak. Yy, w tamtym odcinku z Minecrafta yy, byliśmy, pokazywałem wam domki i różne tam. Wy, zresztą wejdźcie sobie w kartę i wszystko będziecie mieć. Adriano!
Słucham?
Ile masz łapek w górę?
Nie sprawdzałam.
A ja pod trzema odcinkami mam trzy łapki w górę.
A ja nie wiem. Nie sprawdzałam.
Więc bardzo widzowie wam bardzo dziękuję za to. Wiem, że dla, dla mnie to jest mnóstwo trzy, a dla was to pewnie he, ja bym zdobył dwieście. No ale widzowie, no, no trudno jest zdobyć na YouTubie łapki w górę, prawda?
Prawda.
No. Powtórz, prawda?
Prawda!
No i pewnie teraz będziecie słychać. Ten odcinek też nie będzie... No i jak mnie teraz zabijesz? Jak lewituję. Nie, zostaw mnie! Ale ej, ludzie, zostawcie Adrianowi łapkę w górę. Znaczy w dół.
Czemu?
<laughs> Bo jesteś niegrzeczny. Więc y, dziękuję wam bardzo, widzowie, za zosta... Coś ty zrobił?
Nie wiem.
Widzieliście? Dobra. Ten odcinek też nie będzie zbyt długi, ani zbyt krótki. Będzie trwał dziesięć minut. Yy, I potem chyba wpadnie może u, u mnie drugi odcinek, ale z Minecrafta. Ale to tak około siedemnastej, osiemnastej.
Yy, no i tyle. No to przechodzimy do grania. Wy do oglądania, ja do nagrywania. Możesz przestać?
Tak, idę załatwić babę, bo mi fajnie... Kurde! Ale babulek.
Jak widzicie, chyba teraz będziemy mieli dużo generatorów nawet. O, wow! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć generatorów. A Adriano chyba Damiano ma więcej.
No ja nie wiem ile.
Yy, widzowie też yy, słyszeliście na pewno o youtuberze Bambaju i ty, który jest dość teraz troszkę bardziej sławniejszy ode mnie. Zaczął szybciej nagrywać, ma trzynaście, nie, ma trzynaście lat albo czternaście. Chodzi do szóstej klasy. I drodzy widzowie, dzisiaj jest finałowy odcinek, bo zamykam mój kanał.
Czemu?
Nie będzie już filmów na moim kanale. No, ja nie wytrzymuję, nie wiem, jak się do was zabrać. Więc proszę, zostawcie przynajmniej pod tym odcinkiem dwa subskrypcje, to mnie pocieszy i zamykam kanał. Koniec.
No serio, Martyniu?
Tak. Ja, wa- ja was nie wrabiam. Więc przykro mi to mówić, ale ta seria i to wszystko dobiega końca. To może będzie ostatni lub przedostatni odcinek. Brysio! To jest akurat mój pies. No więc. Ha! Żartowałem! <laughs> Pewnie Adriano Damiano się nabrał.
No prawie.
<laughs> Ale się... Adriano, mógłbyś mi pomóc? Bo jakaś baba z niebieskich strzela kaczkami i farbą.
A spokojnie, już do nich jadę. <clears throat> Jestem tuż za.
Więc dziękuję wam bardzo serdecznie. I jakby co, jakby ktoś się nabrał, niech napisze w komentarzu fake. Przypnę im serduszko wtedy. Ej, widzicie jakieś bąble? Jakieś bąble znalazłem. Gdzie? Tysiąc! Znalazłem tysiąc!
Jak ty tam weszłeś?
Jak? Na tą górę?
No.
No tędy, czekaj. No.
A bombę
Ej, tam jest tysiąc, widzisz? Na tej, na tej meduzie jest tysiąc, pisze.
Co? U mnie nic nie... O, tysiąc.
Dostałeś?
Nie.
To jak ty tam weszłeś?
Dobra, widzowie. Napiszcie, czy lubicie w ogóle mój kanał, a ktoś mi tu idzie. Do widzenia, pani babko. Ej, ej, ej! Yy, panie, panie, pomóż mi! O, dobra, już nie trzeba. <laughs> Wow, dużo mam kasy, co nie?
To ile? A wiesz, że tu będzie taki fajny pistolet, co jak szczelniesz, no to zamraża cię jak to? O tak.
Ale ja, te, ja teraz, no... Jezus Maria, ta baba weszła mi do bazy. Adriano, weź jak, powiedz mi, jak się kupuje ten. Yy, te drzwi metalowe, czerwone.
Co?
No Jezus Maria, i kolejna roso osoba, no.
To tysiąc...
O, i już tu nikt mi nie wejdzie. Do widzenia, do widzenia. No, nikt tu nie wejdzie.
Mnie akurat zabiła ta baba.
A, a da się je potem otworzyć, te drzwi?
Tak.
No to najwyżej tylko tobie będę otwierał, bo jestem dobry oczywiście.
Ale kup sobie szybko tą ścianę kolejną, bo ci mogą tam schodzić.
No już kupiłem trzy, trzeci level ściany, więc... Dobra, widzowie. Idziemy teraz. Widzowie, Boże, non stop mówię widzowie, zapomniałem. Widzowie i widzki. No, drodzy widzowie i drodzy widzcy. Wi, widzcy. Tak, widzcy? Nie. Witka. Co? Nie wiem, co ja mówię. Widzowie, widzki, czyli dwie widzki, jedna wicka. Co nie?
No.
A trzy wicki. Wicki. <laughs> Wicki, jak to dziwnie brzmi. Przepraszam oczywiście wszystkie kobiety.
Co?
Yy, przepraszam oczywiście wszystkie kobiety. I za ileś tam minut będziemy kończyć odcinek i włączę następny, ale z tej samego, z tej samej planety, że będziemy mieli to całe. Wpadną dwa odcinki w tym samym czasie. Tylko najpierw ten wystawię? A, nie, wys- nie wystawię go.
Otworzysz. Osta- o, otworzysz?
A jak?
U góry masz taki przycisk.
E, info class?
No dawaj, naciskaj go.
Aha, ta, nad drzwiami.
No. No.
Dobra, właśnie.
Kurde!
<laughs>
A ja cię zamroziłem. <laughs>
Ale ja będę żył.
Jakaś kurde baba chce do mnie wejść.
Wow, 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 widzowie, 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 lubię was. A napiszcie, czy znacie youtubera o nazwie Freeze. <laughs> Kto by go nie znał, nawet ja go znam. Yy, napiszcie w komentarzu Freeze Challenge albo Freeze. To wtedy wam przypnę serducho.
No. Yy, I napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz najlepszy youtuber. Jeśli wpiszecie mnie, to dam wam pod tym, yy, pod tym waszym komentarzem łapkę w górę, mój komentarz i serduszko. Ale pewnie nikt mnie nie lubi na YouTubie. Bo jestem taki, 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 taki odrzucony, jestem wyrzutkiem! Wyrzutkiem! Gdzie jesteś, Adriano?
W mojej bazie.
A otworzysz mi drzwi?
Nie mogę.
Otwieraj! Policja! Otwórz te drzwi! Ha, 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 nie weszłem.
No chodź! Ej, weź!
Nie! Nie, proszę! Ej, no Adriano! Daj mi te pieniądze, moje pieniądze. I mogę ci kraść? Nie, nie mogę, szkoda.
<laughs>
Ej, a czemu ja już teraz nie strzelam z tej broni? O nie.
Nie wyjdzie.
No jak to nie wyjdę?
Nie wyjdzie.
Adriano, wróć!
Pa!
O ty kotlecie, zrobię cię na schaboszczaka, rozumiesz? Będziesz miał kotlety! Mielone! Czy to jest Adriano Damiano dwanaście?
Pa!
A mogła, mógłbyś mi otworzyć? Dobra, drodzy widzowie, ja kończę ten odcinek i zaraz wpada nowy. Pa!